No, co się stało? No, no tak, tak. No, no dawaj. O pięknie, pięknie, tak. Pięknie. Ej, ej, ej. Tak, tak. Ej, ej, ej. Dawaj, no to. No. Już nie pogadasz? Nie. Pogadaj z tatą. <laughs> Ojejku, jejku. Ojejku, jejku. No tak. O tak, o tak. Gdzie byłeś dzisiaj? No gdzie dzisiaj byłeś? No tak, tak daleko? Nie bałeś się? Ojejku, tak, tak daleko. Tak daleko. O, tak daleko. Ojejku, tak daleko. I co robiłeś? No co robiłeś? Co robiłeś? Biegałeś, tak? Czy latałeś, tak? O Boziu, o Boziu, tak latałeś? Pokaż jak. A pokaż jak. No pokaż. Aż tak, tak? Aż tak latałeś? Ojejku, synku, to ty będziesz normalnie lotnikiem, tak? O tak. Ojejku, nerwusie malutki, ty nerwusie. No, no tak. To co, gdzie byłeś? A, o kurde, o tak. To gdzie byłeś? No gdzie byłeś? No? Gdzie byłeś? O, tam, tak daleko, tak? Ojejku, tak daleko. Tak daleko. Tak daleko byłeś? Ojejku, ojejku.
Agu, pogadaj troszeczkę, no.
No. Ojoj. Agu. Agu. No. No. Powiedz do babci cześć. No powiedz cześć do babci. Powiedz cześć babcia. Powiesz? To powiedz. No. O, cześć. Tak. No. Ojej, ojejku, tak. Cześć, kochanie, cześć.
No. O. To co powiesz babci, gdzie byłeś? Powiesz, gdzie byłeś? Tak? Ejku, ejku byłeś, tak? Tak? Dobrze, przykryjemy troszkę, tak? No. Ojej, dobrze, to powiedz do widzenia. Do widzenia. No. Eju, eju, ej. Eju, eju, ej. Tak. Tak.
Jakie oczy zrobił.
Co to za oczy? Co to za oczy? Co? Co to za oczy?
Perełeczku.
Boziu. No. No tak. Ojejku, jejku.
Dobra, kończymy, tak?
Taki zadowolony jestem.
Pa, pa.